Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku zakładamy sobie błotniki. Czy będzie pasował, czy nie będzie pasował? Moi drodzy, jak myślicie? No dobra, zobaczmy, co znajduje się tutaj w środku. Otwórzmy te nasze błotniczki. Zaraz poprzecinam to wszystko. To, jak widzicie, jest takie. To są dwa przedłużenia tego błotnika na tył, chlapa, czyli tu do przodu, w miejscu, gdzie koło jest blisko szczycy siodełka. Tak, to jest na szczycie siodełka, tam zresztą zobaczycie to później. Można wyjąć, dobra, można wszystko ładnie wyjąć. Tak prezentuje się błotnik swojej całej okazałości. Też go na chwilę odłożymy, a my zobaczymy, co mamy tutaj ukrytego poza tym kartonikiem. Mamy dwa paski na rzep, dwa komplety, trytytki, takie oto gumowe wzmocnienia. Czyli tak to wygląda. Zobaczmy, tutaj jeszcze mamy taką małą, z, nie wiem jak to nazwać, nawet zworkę czy coś takiego. Oczywiście mamy instrukcję obsługi, jak to zrobić. Bardzo fajnie. No i mamy tutaj jakieś osłonki, naklejka, tak, przezroczysta, czyli osłona jakaś. Do czego ona jest, jeszcze nie wiem. Są dwie nawet, jest druga taka. Czyli mamy dwie takie osłonki. To idzie gdzieś tutaj, jak to zaraz się dowiemy. Tutaj mam, o, tutaj wszystko jest ładnie przedstawione. Zobaczcie, już wiadomo, o co chodzi. O, dobra, weszło, moi drodzy. O, jak widzicie, schodzi w dół. Tutaj jest zwężenie, dlatego ta końcówka będzie bliżej, bliżej opony po prostu. Więc tak to zamontowaliśmy. To wszystko jest wyjaśnione właśnie też na tym oto rysunku. Zobaczcie, o co chodzi. Także jeszcze raz przymierzamy sobie. Tutaj te gumy właśnie się opierają nam. Tylko teraz tak sobie myślę, kurczę, jak ja to przedłużenie zrobię. Chyba nie zrobię tego przedłużenia. To to jest wszystko bardzo fajnie przemyślane. O kurczę, nie, dobra, nie widzicie. Zobaczcie z tej strony, o. Dobra, weszło, weszło. Zobaczcie. I teraz zobaczymy, czy będzie pasowało. Bo coś czuję, że raczej nie wejdzie. No właśnie. Kurczę, lipa. A może jednak. No jednak się udało, dzięki temu, że są, są, te części są elastyczne i dlatego nie ma problemu. Nie musicie się obawiać, że nie wejdzie. Wejdzie, wejdzie, wejdzie na spokojnie, prawda? Naprawdę fajnie. Mógłby być jeszcze troszeczkę dłuższy.
No i tu widzicie, chyba, chyba za nisko jest. Trzeba odwrotnie zamocować, tak mi się wydaje. Będzie obcierać, czy nie będzie obcierać? Obciera. Źle zamontowany. Także jak macie cross heksagona pięć zero, no to wiecie już, jak zamontować sobie te oto błotniczki, błotniki, będziecie musieli je trochę wyżej tutaj umieścić. A tak się prezentuje w całości. Tak właśnie to wygląda, moi drodzy. Sprawdźmy zatem. Czas wypróbować ten błotniczek w terenie.